Siema, tu Krivolt, a to jest drugi odcinek, zagrajmy w Tekkena. Tak, w Tekkena. Piątkę, przepraszam, piątkę. To kurwa, bardzo, bardzo ważna rzecz, nie? Nie? No, dobra. Kurwa. No, nie wiem, czy teraz będzie dobrze widać, no dobra. Ci, kurwa. Trójkąt. Dobra. W, w, w poprzednim odcinku przeszliśmy Story Battle, teraz przejdziemy Arcade Battle. Dobra, kim kurwa będę? Moim ulubionym. Ci kurwa, kurwa. To nie ten. Boom. I znowu. Nagrywam to od razu po nagraniu pierwszego odcinka. Uff, jestem beginner. Wow, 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 facio. Kurwa. I bu, i bu, i bu. Patrzcie, jak ja uwielbiam grać. Jeżeli widzicie mojego pada, tak o. Jeden tu, tego i trójkąta. To wtedy jest jego ten. No. Najlepszy cios beginnera. No, najlepszy, no, najlepszy, że mówię. Kuź, kuź, kuź. Złoty robot! Złoty robot! Serio? Wiele się zmieniło w tej grze, od kiedy ja ostatnio grałem. Ale dobra, wpierdolę. Trójkąt. Kur... Nie zrobiłem. Kur... Trójkąt! Trójkąt. No, dolej do mnie, no, chodź, come on. Kurwa. Trójkąt. Albo o. Trójkąt. Kur... Trójkąt. Uhu, dobra. Kurde, znowu przepraszam za ten katar, ale muszę się kurwa napić. Jakieś tam filmy jeszcze, bo jestem stary. A, dobra. Uuu, o no. O no. No. Tak zrobię.
Nie no. Brak słów. Brak słów. Ukudesine. Y, e, u. Tak, kur... Różowy robot. No cofnę się. To będzie cofnie. No, no i dobra, dobra. I kur... Hehe, nie, nie zabrał mi ani jednej setnej życia nie zabrał mi. Dobra, trafię udać. Ranking match. Dobra. Kusia. Nie zabiłem ją, a nie ona mi zabrała trochę życia. Jedną trzecią życie mi zabrała. Dobra, ale ja pokażę wam fajną grę, którą posiadam. Stara, fajna. Może zrobię serię. Dobra, gotowi? Diablo dwa! A, dobra, Diablo dwa, tak, Diablo... Kur... Kur... Dobra, gin. Zabrał mi jedną dziesiątą. Dobra, zabrał mi jedną dziesiątą życia. Ale dobra, chrzanie. Gin! No nie, no jeszcze w mordę zgasiłem. Dobra. E, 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 ja tak nie umiem. Uuu, <laughs> ja, cool. Co to kurwa? Się gibie tak ten fotel. No tak jak mówiłem, to jest... To jest taki jakby... Vlog. O, dobrze mówię. Ach, no, no, z kakurzy teraz walczę. Teraz ten... W kolejnym odcinku, czyli w trzecim, nagram prawdziwego vloga. Ale już w moim pokoju. Kuś. Ja jestem w takim pokoju takiego. No tam do nagrywania mam. Tutaj mam starego... Stop. Starego peceta. Stary telewizor. Telewizor. Ten, którego teraz używam. Stary telewizor. Yy, zabawki. Yy, D V D. Kanapa, dwa fotele, takie same, zegar w kształcie zegara. I czekajcie, czekajcie, czekajcie. Gdzie to kurde jest? O, monitor. No gdzie to jest? Gdzie to jest? Gdzie to jest? Gdzie to jest? Gdzie to jest?
Kurde, nie no, gdzie to jest? A, dobra. Pierdycze, pierdicze, znicze. Aha, ha, ha, dobra. Bum! Dziękuję. Od razu. Pauza, stop. Boom! Wygrałem. A, la, la, la. Oreki patrz, no. Nie, no się... Jestem na planszy z pingwinami, fokami, czy tam lwami morskimi. No ani razu mnie nie uderzył. Wygrałem. Perfekt. Ani razu mnie nie uderzył. Spoko. Ale fajnie. Nie ma tu kurwa w pokoju. Zimno mi. Ej, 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 ej. No. Dobra. Nie mogę zobaczyć, która godzina. Boję się go. Ten go sobie tak od, od, odstrzelił sobie ninja takiego. Tak. Znowu jedna, jedna trzecia życia zebrana. Wygrałem. <laughs> A jutro, dzisiaj jeszcze, te, dzisiaj jeszcze jak nagram ten odcinek, to będzie kolejny. Kolejny zaraz nagram tego vloga i będę odpowiadał na pytania zadane od moich kolegów ze szkoły, nie? Takie tam. Zabiję. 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 Kurde, nie dotknąłem go. Zabiję. Zabiję! Wygrałem. Okej. Ile odcinek? Kurde, trwa? osiem minut. Dobra. Tak więc zakończymy już ten odcinek. Nie zapomnijcie skomentować i zasubskrybować mojego kanału, a także zalajkować film. Więcej słów, więcej słów, pytań nie mam. Trzymajcie się, bye bye.